Dobra, kochani, zapomniałam nagrać wstępu, więc teraz nagrywam. Idziemy do Zakopanego. Chyba ledwo co.
Cardio zrobione.
A my zamawiamy całą ekipą mm, i zobaczymy, co później z Krakowem. Więc jest nas czwórka i będzie dobra zabawa.
Czwórka kawiurka.
Czwórka, kawiurka, dokładnie. No i oczywiście później wypijemy sobie kawę. Tak, już? Dobra, kochani, więc tak informacyjnie, pi razy drzwi. Już wyjechaliśmy z Elbląga jakieś cztery godziny temu i jesteśmy mniej więcej koło Łodzi. No i została nam połowa drogi, więc tak jak widzicie, bardzo szybko lecimy. Jeszcze jakieś cztery godzinki niecałe i będziemy w Zakopanem. No dobra, to idziemy jeszcze skorzystać z przerwy i widzimy się już prawdopodobnie tam. Więc kochani, jesteśmy pi razy drzwi mniej więcej, yy, Woźniki. I tak jak mówiłam wcześniej, tutaj jest stacja benzynowa i macie McDonalda. Jak, jak wszędzie, co, co któraś stacja jest McDonald's. Więc można sobie zjeść, odpocząć, zatankować, skorzystać z toalety, wiadomo jak to wszędzie yy, bywa. O dobra, kochani, nie wiem czy widzicie tutaj na mapie. Yy, do Zakopanego nam jeszcze trochę zostało. Ale to chwila, dwie godziny, coś takiego, dwie i pół. I będziemy już, o patrzcie, jaki fajny. Jadą. Ja standardowo, jak to na wyjeździe, zrobiłam około trzydziestu bułek. I chłopaki tam zjadają. Oni też porobili, wszyscy porobiliśmy <laughs> jakieś jedzenie, inne rzeczy. Czy to jest dużo? Na cztery dni? W sumie trzy.
Na cztery osoby.
Na cztery osoby? Chyba nie tak dużo, nie? Kochanie.
Jest spoko.
<laughs>
No tak, kurde, jakie widełki szerokie, żeby każdy chyba wszedł.
<laughs> Ja nie wiem, kurwa. No. No, dokładnie.
Minus osiem możesz mieć na oku, ale musisz się dziesięć razy pociągnąć.
No.
Się mały korek zrobił. Tu był wypadek, nie, kochanie?
Najprawdopodobniej.
Nie, jeszcze dalej.
Jeszcze dalej. piętnaście minut chyba mamy czekania. A już jak się jedzie... Ile już jedziemy?
Ogólnie?
Tak.
Od ósmej czterdzieści pięć jakoś.
No to już parę godzin. No siedem godzin, to jak się jedzie tak długo, to te każde piętnaście minut to się wydaje...
No.
Cieszę się, że nie jesteś kierowcą.
No ja się cieszę, ja się cieszę.
Nie, ale dobrze się jechało do tego,
<laughs> W końcu.
No.
wiecie, do tych ostatnich dwustu kilometrów.
No, no. Ale to i tak musisz ciągle być skupiony.
No a to... No, tak, bo tu nie zahamujesz i koniec. I w kierownika budowy od razu.
Tak. D W z Wrocławia. Momentów robimy już chyba, kurwa, z półtorej godziny.
Już nie mogę doczekać.
Góry zobaczy, wow.
Jej.
Wow.
I nie tylko, się w końcu pobawimy, bo dawno nie byliśmy na wakacjach.
No, wakacje.
Raz do roku.
<laughs>
<laughs> Wakacje. No.
No nie, no nie, no i no jeszcze, <laughs> jakiego pecha trzeba mieć.
To ładnie ujęcie.
Poleciał. No kurczę, chciałam wam samolot nagrać, nie wyszło.
Nie w tym odcinku.
Nie w tym odcinku, <laughs> może w następnym. No i dlatego ja się nie mogę wybić, widzisz? Zawsze wiatr w...
Ej.
Zawsze jest jakiś większy.
Tak. <laughs> Wiatr we włosy. Wiatr w oczy, we włosy.
No. Zawsze pod wiatr.
Zawsze pod wiatr, tak to ja. Dobra, kochani, jesteśmy za Krakowem e, na stacji. Zrobiliśmy sobie mały odpoczynek, bo już nam nogi wchodzą, w, wchodzą gdzieś, gdzie nie powinny. Ile to już jest godzin?
Światło nie dochodzi.
Tak, gdzie światło nie dochodzi. Jedziemy siedem i pół godziny i zostały nam jeszcze dwie godziny około, tam niecałe, bo były mały przystop, korek się zrobił, o tak powiem. I teraz jedziemy po kawkę. No i zostaną jeszcze dwie godziny jazdy, więc no to już w porównaniu do, do tego, co przejechaliśmy, to już jest Sikalafo. To był duży osypek?
Taki dmuchany, no.
Machający?
To nie była barka?
A nie wiem. A no. O kurczę.
To na to akurat nie wyjdziemy.
Tylko popatrzymy z daleka.
Szybę.
<laughs>
Szybę sobie w postprodukcji myjesz.
Tak, każdą kropkę.
Jakiś filtr nałożysz.
<laughs> Dobra, kochani, już jesteśmy prawie w Zakopanem. Słuchajcie, tutaj był wypadek. Zderzenie pociągu z samochodem. Ale już tu chyba powoli ogarniają. Mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało. Pewnie scholowali, no i teraz ogarniają to wszystko. Dlatego takie korki. Tutaj godzinę chyba jedziemy, a normalnie to byśmy przyjechali w piętnaście minut.
Dwie osoby ranne w wypadku w Białym Dunajcu koło Zakopanego. Jak podawaliśmy już w faktach R M F F M, na oznakowanym przejeździe kolejowym pociąg zderzył się z samochodem osobowym.
Tam siedzą. Tak?
Bo pewnie oni ruszą po czasie. To nie było jakieś duże zdarzenie chyba. Dobra, kochani, na chwilę się rozdzieliliśmy. Oni pojechali do tyłu, mm, bo my mamy apartament tutaj, a oni mają domek tam. I będziemy teraz szukać, bo to... Mm. Kurczę, nie wiem, czy to tu w ogóle. Bo to nie mi... Ała, nie wygląda na apartamenty, tylko na domek. Bardziej tutaj są apartamenty. Tun, tururum. Kochani, jesteśmy w apartamencie. Pam, pararam. Zaraz wam tutaj pokażę nazwę pełną. Jest mega, nie mogliśmy znaleźć, bo w ogóle tu jest pełno domków, pełno apartamentów. I tu jest nasz garaż. Właśnie już wjeżdżamy do garażu. Już chłopaki wjeżdżają.
Tak wygląda. Zaraz wam wszystko pokażę. Mamy dwa budynki, znaczy my jesteśmy w, w dziewięć A, a jest jeszcze dziewięć B. I co? Tu się kod jakoś wpisuje, nie? Chyba. Czy co? Czy nie?
Nie wiemy, jak tą bramę otworzyć.
No właśnie wiem, bo w ogóle mieliśmy problem, żeby to znaleźć.
Może jaki kod?
A tutaj nie ma kodu? Teraz musimy pokombinować, jak to zrobić, <laughs> żeby tu wjechać. Chyba mamy mały problem z otwarciem furtki.
Czemu? Tak?
No. O, jest, dobra.
O, jest, dobra. Tak myślałem, że tak.
Uuu, a to tak elektroniczne same, czy to trzeba pchnąć?
No, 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 nie, nie, nie. Wszystko jest.
No proszę. No i tak jak widzicie, tutaj piękne widoki. My jesteśmy tu, a chłopaki są... Wy jesteście w tym pierwszym? Tym tutaj? No, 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 klasa. Też pięknie. I obok siebie. Słuchajcie, tak się udało, że, że się udało. Dobra, kochani, więc pokażę wam teraz, jak wygląda apartament. Uuu. Ale ładnie. Lusterką. Jak będziemy szli na imprezę, czy gdzie. Ha, ha, ha. Ja jestem na tak, słuchajcie, a wy?
<laughs>
<laughs> Ty też?
Jeszcze ja.
Później zobaczymy, jak u chłopaków to wygląda, bo oni mają inny budynek. Dobra, kochani, więc co? Szybko się kąpię i się szykujemy i wam trochę pokażę, jak wygląda wszystko na zewnątrz, bo normalnie jestem mega podekscytowana. O, już oczywiście narobiłam burdel. No bo wiecie, musimy się wypakować, rozpakować i w ogóle kawka już zrobiona, bo kawka u kawiorki, mm, to blurujemy. <laughs> Kawka u kawiorki zawsze mile widziana. Więc wypijmy razem tą kawiorkę. Cheers! No i co? I lecimy w drogę. Jest godzina dwudziesta i teraz wybieramy się do chłopaków i pokażemy wam, jak... Yy...
Wygląda jak apartament.
Tak, dokładnie. Widzieliście już nasz, więc teraz zobaczycie ich. W ogóle to są y, tak jakby dwa osobne budynki, nie? Bo tutaj jest nasz dziewięć A i dziewięć chyba B, gdzieś tam z tyłu.
W ogóle inna, inna nazwa apartamentu.
Tak, inna nazwa apartamentu. No ale w każdym razie widzicie, jesteśmy tylko przegrodzeni płotem i jesteśmy obok siebie. Ogólnie to ty wyglądasz jak taki... Y, po...
Gruby.
Nie! <laughs> Podróżniczy chłopiec. Takie ładne widoki.
Tutaj chyba mówił, nie?
A tutaj, tak? No i...
Do B. B to jest?
Yy... Nie wiem, zaraz się przekonamy. Tutaj będzie pisać, wiesz? To jest chyba B, no. Tak. A jaki numer mają?
Ja to mam już tego, tam wpisać jakiś kod.
A, dobra. Ale ładnie też tu mają pięknie. Uuu.
Weź, za ci można wejść?
Nie można, musisz pisać kod. Uuu. Tutaj mają windę, jak widzicie, kochani. Yy, no i klatki w sumie tak jak u nas. Też jest tak ładnie. Ciach, ciach. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj?
No, sto jedenaście mówił, nie? Ale słychać.
Uuu, jesteście gotowi?
Wchodzę z kamerą.
Uuu, jakie
Można.
A, okej.
bydle.
I bydle, nie?
Bydle, o kurwa,
Hej!
No, no, nie widzieliśmy się do kamery wcześniej, widzimy, spotkaliśmy się
ale doli. <laughs>
Hej, cześć!
tutaj, nie?
Dopiero coś...
Cześć, Paweł.
Czekaj, muszę kamerę do góry, bo to...
No dobra, albo ja się schylę, nie?
Gdzie Łuki?
A nie wiem, już dzisiaj gdzieś się skitrał, nie?
Już, już przez
Łuki, kuki.
Tak.
tego, już wali przez...
Mogę zobaczyć, jaki macie ten?
Tak, dokładnie.
Macie bardzo podobnie do nas, tylko trochę inaczej.
tysiąc pięćdziesiąt daliśmy czy ile?
My zaraz ci powiem, ile daliśmy. Tutaj mają balkonik z takim widokiem.
Już łóżko sprawdza, czy u niego lepsze, czy u nas. Może się przeprowadzić?
No u nas, u nas sprawdził i...
U nas lipa, lipa, łóżko, łóżko to wiesz.
Tak? A ja jeszcze nawet nie siadałem.
Trzy skoki, akurat będą musieli wymienić.
Trzy skoki. A co ty będziesz po łóżku skakał?
No tak.
dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta prawie. Słuchajcie, więc późno, późno w nocy. Imprezka trwa.
Będzie sapajcze.
Imprezka. Jak tam imprezka?
Bardzo dobrze.
Bardzo.
TikToki.
<laughs> Widzicie, zostałam sama. Sama na salonach. Łup, łup. O, nic nie widać. Okej, kochani, wracamy do domku, bo była impreza długa i fajna.
Ojej.
Ojej. Idzie.
Tam będzie kot pisać.
Co? O, kot, no właśnie, dobra. Wpisuję. <laughs> Kocie, wpiszesz kot?
Właśnie kot.
Koci, koci, łapki, kupy, nie mnie łapki. Tak słychać na balkonie, nie?
No. A jak musiało nas być słychać?
No, wszystkich słychać. No bo wiesz, to małe pomieszczenia. Znaczy w sensie blisko siebie.
No, bo przy mnie tak słychać.
<laughs> O Jezu. Idziemy do domku. Było miło, było fajnie. I teraz idziemy spać, żeby jutro być gotowym na zwiedzanko.
Gdzie mam kieł?
Na <laughs> zwiedzanko!
A, nie, słyszałem.
Boże. Zwiedzanko.
Tak, tak.
No, kurczę, faceci, tylko, tylko o jednym myślą.
Mojej Podlasie.
Kochani, pamiętajcie, że wspólnymi siłami możemy pomóc temu, kto tej pomocy naprawdę potrzebuje. Czy to na stronie się pomaga, można wpłacić dowolną kwotę. Dla Was to będzie tylko pięć czy dziesięć złotych, a komuś może to uratować życie. Możecie też pomagać w różne inne sposoby. Ważne, aby zrobić ten pierwszy krok. Bądźmy pomocni dla potrzebujących ludzi i zwierząt. To radość dla nich i dla nas.